Do czyszczenia komina też macie?
Strażacy z Częstkowa dzięki swoim mieszkańcom doposażeni w ramach Funduszu Sołeckiego w osprzęt gaśniczo-ratowniczy. W piątek w remizie O S P Częstkowo nastąpiło oficjalne jego przekazanie.
Piękna inicjatywa w zeszłym roku. Mieszkańcy w Częstkowie są zawsze zebrania, gdzie jest kilkadziesiąt osób. No i strażacy praktycznie można powiedzieć przekonali swoich mieszkańców, aby ich fundusz sołecki przeznaczyć na zakup czy doposażenie jednostki O S P w Częstkowie. Ten projekt wygrał głosowanie, został wpisany do budżetu. Mamy sfinalizowane te zakupy, które tutaj widzimy. No dzisiaj formalne, że tak powiem, przekazanie. No cieszy to mnie jako tutaj gospodarza, że gospodarza gminy, gdzie no kolejna jednostka ma sporo, że tak powiem, no, tego wyposażenia.
Nasi mieszkańcy tak wyposażyli naszą jednostkę w sprzęt ratownictwa technicznego, tak, sprzęt podstawowy, yy, również wyposażenie osobiste strażaków, tak, no i tak powiedzmy taki podstawowy sprzęt yy, do działań.
Bardzo mnie to cieszy, że tutaj mieszkańcy tej wsi tutaj, Częstkowa, wsparli strażaków. Dzięki temu został ten sprzęt zakupiony i to w znacznej, można w sumie, tak szczerze mówiąc, prawie pięćdziesiąt tysięcy złotych wartości. Jest to sprzęt taki potrzebny bezpośrednio do działań. Tutaj konkretnie mamy i sprzęt ratowniczy, i wyposażenie osobiste. No mamy tutaj do urządzenie do obcinania pedałów. Jak osoba jest zakleszczona i noga jest zakleszczona, że można było tam dojść. Nie, nie tylko to służy do obcinania wyłącznie pedałów, tylko do innych rzeczy można to stosować. Tutaj są do oznakowania akcji ratowniczej, zabezpieczenia poduszki kierowcy, latarki, stabilizacja pojazdów, no i ubiory, ubiory. Czyli ubiór jest też bardzo ważny, bo każdy strażak do, przy, podczas akcji musi być zabezpieczony i, i żeby po prostu nie uległ sam jakimś poszkodowaniu.
Potrzeby w sprzęcie jednak są nieustająco duże. Chciałoby się więcej, ale każda pomoc finansowa cieszy, która pomaga strażakom usprawnić swoją gotowość bojową, a nam mieszkańcom zwiększa poczucie bezpieczeństwa.